Ding Liren oszukał cały świat szachów. No my myśleliśmy, że totalnie leży psychicznie, no jego ranking leciał w dół, a tak naprawdę on siedział na pewniaczka i po prostu czekał na kolejny mecz o Mistrzostwo Świata. Zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Poszła obrona francuska i zdaje się, że Gukesh całkowicie zaskoczył debiutowo Dinga. Zobaczcie, po 8 posunięciach Ding zużył już pół godziny, więc zdecydowanie no, nie miał na świeżo tej pozycji, nie wiedział, na który wariant się zdecydować. W partii poszło A4, Gukesh proste, goniec E3, poszło goniec E7 i Gukesh odpalił niesamowicie agresywne posunięcie G4. G4 jest oczywiście przewidziane pod ruch F5, czyli biały chce zagrać F5, chce otworzyć linię F, chce tutaj zmiażdżyć przeciwnika na skrzydle królewskim. I Ding myślał, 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 jak się uratować i zdecydował się na hetman A5. Zauważcie, że cały debiut już na tym etapie kosztował go 50 minut, także Gukesh zdecydowanie lepiej przygotowany. Prawdopodobnie jest to w dużej mierze zasługa Grzegorza Gajewskiego, polskiego arcymistrza, który jest właśnie w sztabie Gukesha. Trochę się zawahałem, bo nie wiedziałem, jak ocenić ten wkład pracy Gukesha, ale wkład pracy Gajewskiego, no ale gość pracował z mistrzem świata Anandem, naprawdę wie, o co chodzi w tym przygotowaniu debiutowym. I tutaj Gukesh zagrał w taki klasyczny dla siebie sposób, czyli po prostu goniec G2. Planem jest zrobienie roszady, walnięcie posunięcia F5 i ubicie oponenta na królewskim. Natomiast Ding z drugiej strony postanowił wrzucić A3, żeby rozpocząć tutaj akcję na hetmańskim, ale dosyć prawdopodobne jest, że przeoczył posunięcie B4, które wygania hetmana i teraz biały ma pełną kontrolę. Zobaczcie, pion E5, jak to we Francuzie, zapewnia przewagę w przestrzeni, a pion B4 jeszcze ogranicza możliwości czarnego na hetmańskim. Dodatkowo pion A3, który miał być siłą, no bo został popchany A5, A4, A3, pełna agresja. No to właściwie chyba ten pion jest słabością, tak? W każdej końcówce ten pion zostanie po prostu przez białego zdobyty.
W partii skoczek B6. Co tutaj Ding chce? Ewidentnie czarny chce się zaktywizować, wchodząc na C4. Właściwie można powiedzieć, że plan wrzutu skoczka na C4 jest jedynym aktywnym planem czarnego. Jeżeli czarny tego skoczka nie zaktywizuje, no to po prostu będzie stłamszony na tej ograniczonej przestrzeni, kompletnie nie będzie miał gdzie chodzić, kompletnie. W związku z powyższym najlepsze było wrzucić skoczka na B5, hetman musi się wycofać na D8, żeby bronić i teraz goniec F1. Bardzo nienaturalne posunięcie, no bo przed chwilą ten goniec był stawiany na G2, ale okazuje się, że wycofanie tego gońca jest bardzo, bardzo, bardzo mocne, bo teraz po skoczku C4 można po prostu sieknąć na D8 i ta końcówka jest kompletnie wygrana, ponieważ tego piona się po prostu zdobywa i po zawodach, więc skoczek C4 zagrać nie można, trzeba by grać jakiś goniec D7, no i teraz biały zrobi tę swoją krótką roszadę, przygotuje posunięcie F5 i to jest tak zwana gra do jednej bramki. Teoretycznie czarny może przeżyć w tej pozycji, ale czarny nie ma żadnego aktywnego planu gry, więc żyje, ale co to za życie? I w partii mamy po prostu roszadę. I od tego momentu zaczęły się problemy Gukesha. Zwróćcie uwagę, co się tutaj dzieje na zegarze. Ding ma 39 minut, więc no już zużył 3/4 swojego dostępnego czasu do namysłu. Gukesh godzina 22, więc widać, że młody Gukesh był zdecydowanie lepiej przygotowany debiutowo, teoretycznie do tej partii. Zaskoczył w debiucie, uzyskał ogromną przewagę na zegarze. Ale przez roszadę Ding dostał coś. Coś to jest <laughs> termin fachowy, mianowicie Ding ma teraz skoczka na C4 i to jest to coś, wokół czego czarny może budować plan gry, może budować swój atak. Wcześniej czarny nie miał nic, nie miał żadnego realnego argumentu w tej pozycji, a ten skoczek na C4 zmienia wszystko. Goniec musiał się wycofać, czarny kontynuuje rozwój. No i teraz czat GPT, tak, analizowaliśmy tę pozycję między innymi czatem GPT w trakcie streama i pan czat sugerował posunięcie F5 i muszę wam powiedzieć, że jest to niesamowicie rozsądna propozycja. Ponieważ jeżeli czarny zbije, no to skoczek tutaj wjeżdża, nie ma co zbierać na skrzydle królewskim. Zobaczcie, jak tutaj wygląda ocena pozycji. Brutalnie.
Więc co innego zrobić? No można zbić na D4 z planem takim, żeby później zbić na F5. No ale też nie za bardzo, bo leci pion D5. I tutaj biały się rozkręca. Więc wiecie, co Stockfish tutaj sugeruje? Stockfish mówi, że trzeba zrobić roszadę. Ale roszada jest niesamowicie nieludzkim zagraniem. No bo biały ruszył przed chwilą z atakiem na królewskim i co? I mam wpakować króla pod ten atak? No przecież to absurd jakiś totalny. A okazuje się, że to jest jedyne posunięcie prowadzące do przewagi, więc Chat GPT zaproponował bardzo ciekawe posunięcie. Stockfish faktycznie znalazł odbicie tego planu, ale to odbicie byłoby bardzo nieludzkie, bardzo ciężkie do zagrania w praktycznej walce, więc wydaje się, że ta propozycja czata GPT bardzo ciekawa. Tutaj Gukesh naprawdę realnie powinien pójść w to F5. To F5 dawało realne szanse, żeby podgrzać atmosferę, żeby wykorzystać tę inicjatywę. A co zrobił Gukesh? Zagrał hetman E2. Po co? Żeby zabezpieczyć piona E5 i żeby na spokojnie przygotować to F5. No ale właśnie, to jest po prostu zbyt spokojne, zbyt wolne. I czarny się rozkręca. Bicie na D4. Skoczek tutaj na D4 odbił. No tutaj jeszcze gdyby zbił gońcem, zabezpieczył sobie piona, okej. Dalej wolałbym pozycję Gukesha, choć czarny też stoi tutaj spoko. Ale w partii Gukesh zbił skoczkiem, no i zobaczcie, Ding wtrynił się na B2. W ogóle się nie patyczkuje, chce zabrać pionka. Gukesh obronił tego pionka, no to wieża C8. Znowu ten pion wisi. Biały się obronił, kolejna groźba. Zobaczcie, jak szybka seria ruchów. Pamiętacie? Po debiucie Ding miał 39 minut, Gukesh miał ponad godzinę, a teraz już role się odwracają. Gukesh spalił całą tę przewagę czasową, próbując znaleźć coś agresywnego, ale nic agresywnego, mądrego tutaj nie znalazł i oddał inicjatywę rywalowi. No i tutaj Gukesh spróbował jeszcze pójść do przodu, zaatakować, zaryzykować. Ale Ding totalnie spalił cały jego plan. Hetman D3. Jeżeli dojdzie do wymiany hetmanów, no to biały nie ma planu gry. Bo plan białego to było atakowanie króla, a bez hetmanów nie da się atakować króla. No więc co zrobił Gukesh? Gukesh nie wymienia hetmanów, marząc jeszcze o tym ataku.
Ale to jest po prostu podstawka taktyczna. Tutaj partia no, ze stockfishowego punktu widzenia się kończy, więc niesamowite jest to, że Ding no, wrócił do swojego poziomu 2800+. Tutaj naprawdę, gdybym nie widział tych wszystkich słabych występów Dinga, no to bym powiedział, że no Ding zaraz Carlsena przeskoczy. Zobaczcie, wpakował się w przygotowanie, a wystarczył jeden błąd, jedna niedokładność ze strony Gukesha, złapał. No i właśnie pytanie, wypuścił czy nie wypuścił? Zobaczcie, co dalej. Goniec G5, wisi wieża, wieża ucieka. Wieża C4, grozi bicie skoczka ze zdobyciem wieży. No to H4, goniec odchodzi. Hetman B1, żeby obronić tę wieżę. No i Ding po prostu zjadł tutaj pionka. I wiecie, co jest tutaj przepiękne? Przepiękne jest to, że wydaje się, że Ding podwalił. Wydaje się, że Ding tutaj przegrywa. Wydaje się, że cały ten wariant był po prostu do śmietnika. Dlaczego? Ponieważ są widły, więc hetman bije E5, bicie, odbicie, goniec C5. Bicie, odbicie, goniec C5. I wydaje się, że pozycja czarnego jest przegrana. No bo hetman bije G4 i hetman bije H7. I nie można tego hetmana zbić, bo jest mat, a grozi w ogóle bicie wieży. No i wydaje się, że jest koniec partii. Wydaje się, że Gukesh zaplanował tutaj genialną kombinację. Przewidział to wszystko. Poświęcił piona na C3 i matuje finalnie Chińczyka. Ale okazało się, że wchodzi hetman D4 szach. I po biciu bicie na H7 czarny wygrywa. Jeżeli król odejdzie, bicie na H4 z szachem czarny wygrywa. Jeżeli wieża zasłoni, hetman bije F2, bicie na H7 czarny wygrywa. No coś nieziemskiego, coś nieziemskiego. I zdaje się, że dopiero w tym momencie Gukesh się zorientował, że cała ta pułapka nie jest pułapką. Znaczy jest pułapką dla Gukesha. Gukesh wpadł we własne sidła. Mam mocne podejrzenie, że właśnie to hetman H7 było planem Gukesha, ale to hetman D4 przeoczył. W partii poszło hetman C2, no i Gukesh tutaj próbuje, tak? Szuka, szuka swoich szans. Gdzieś tam będzie chciał tego hetmana wrzucać do ataku. Ale tutaj po prostu hetman C4. Grozi wymiana hetmanów, więc biały ucieka i roszada.
W 31. posunięciu. W 31. posunięciu Ding robi roszadę. No i to jest koniec partii. No tutaj jeszcze zostało parę formalności do dopełnienia. Tak jak widzicie, zawodnikom zrobiło się tego czasu bardzo, bardzo mało. Gukesh zszedł poniżej minuty. No ale tutaj czarny pięknie się zaktywizował. I jeszcze ostatnia próba. I jeszcze ostatnia próba to było goniec E6 szach. Ponieważ gdyby król poszedł tutaj, to następuje szach i po biciu bicie na A2. Ale Ding nie podwalił, zagrał król H8 i teraz to nie działa, no bo byłby wtrącony szach na F2. Więc tym sposobem Ding wygrał pierwszą partię meczu o Mistrzostwo Świata czarnymi. I to w jakim stylu? W jakim stylu? Przecież dostał jedną okazję, złapał i nie wypuścił. No rozjechany Gukesh został niesamowicie, mimo tego, że po debiucie miał godzinę więcej na zegarze. Więc debiutowo Ding no, miał problemy, ale później pokazał klasę byłego zawodnika 2800 Elo. Więc pojawiła się teoria. Pojawiła się teoria, że te wszystkie fatalne występy w turniejach, ta gadka o depresji, to wszystko była zasłona dymna. A tak naprawdę Ding po prostu chytrze czekał na kolejny mecz o Mistrzostwo Świata, żeby zmiażdżyć rywala, który się nie spodziewa, że Ding będzie grał z siłą 2800 Elo. Niesamowite. Pięknie ten mecz się zaczął, z całą pewnością ten mecz dostarczy nam tonę emocji, ponieważ już po pierwszej partii Gukesh musi gonić wynik, więc Gukesh musi ryzykować, to oczywiście sprawi, że będzie się działo. No coś pięknego. Przyznam szczerze, nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciekawie, ale niesamowicie tym meczem jestem podjarany. Także zapraszam o 10:00 na kanał Chess.com Polska, kolejny stream z meczu o Mistrzostwo Świata. Pa, pa widzowie.